Jolanta Sosnowska, wydawnictwo Biały Kruk. Jestem autorką książki o księdzu Jerzym Popiełuszce. Książka ta jest dla mnie o tyle ważna, że to już jest czwarta w moim dorobku, ale żadna nie była tak obszerną biografią księdza Jerzego, z którym nasze wydawnictwo związane jest duchowo od, od momentu powstania. Udało nam się nawet poznać świętej pamięci Mariannę Popiełuszkę, mamę księdza Jerzego, która była wspaniałą kobietą, której również poświęcam w tej książce specjalny rozdział, ponieważ bez tej wspaniałej matki nie byłoby wspaniałego syna księdza Jerzego, która go do, do jego życia kapłańskiego, ale myślę, że w pewien sposób również do tej największej ofiary, którą złożył ze swego życia, przygotowała, przygotowała od najmłodszych lat. Zwracam uwagę na to, że ksiądz Jerzy wzrastał w takim środowisku bardzo, bardzo skromnym. To trzeba sobie wyobrazić te okopy, tą wieś białostocką w tamtym czasie, zaraz powojennym, bo ksiądz Jerzy urodził się w czterdziestym siódmym roku, więc bieda wtedy była na tamtych terenach jeszcze, jeszcze większa niż, niż, niż teraz można znaleźć w takich, w takich biednych wsiach. Nie było tam ani bieżącej wody, ani nie było prądu, a ludzie żyli mimo wszystko w takim, w takiej wielkiej pobożności i w takim wielkim e, związaniu z Panem Bogiem, również mimo tego, że przecież była komuna. I pani Mariannie e, przede wszystkim udało się wpoić im, całej, całej swojej gromadce dzieci, e, nie tylko wielką pobożność, ale również e, takie proste zasady życiowe związane z chrześcijaństwem, zasady moralne. Ona powtarzała, że jeśli Pan Bóg jest na swoim miejscu, w domu na swoim miejscu, to wszystko w życiu jest na swoim miejscu. To również nie ma problemów z wychowaniem dzieci, kiedy ją pytano, czy ona takie problemy wychowawcze miała. I zwracam uwagę również na pewne symbole, które, które odegrały w życiu księdza Jerzego pewną rolę, a mianowicie to, że mama poświęciła go, kiedy był jeszcze w łonie jej, poświęciła go Matce Bożej i nie wiedząc, czy będzie to dziewczynka, czy, czy chłopczyk, prosiła, że jeśli będzie dziewczynka, to że jeśli będzie córka, to żeby została zakonnicą, a jeśli będzie to chłopiec, żeby został kapłanem. Przed ślubem młoda Marianna miała sen.
I przyśniło jej się, że zanosi do kapliczki Matki Bożej, bo na Białostocczyźnie przy domach bardzo często są takie kapliczki, bardzo proste, ale świadczące właśnie o pobożności. Zaniosła Matce Bożej dwie białe lilie. I długo nie wiedziała, co ten sen oznacza. Dręczył ją przez wiele lat. Wydawało jej się na początku, że jest to po prostu jej wyraz takiej szczerej miłości do Matki Bożej. A po latach, kiedy zmarła jej córeczka, mająca niespełna roczek, Jadwisia, która zmarła w samą Wigilię Bożego Narodzenia, a potem w taki bestialski sposób został zamordowany jej syn, to ona zdała sobie sprawę, że te dwie lilie to były jej dwie lilie ofiarne, jakie złożyła Panu Bogu ze swojego życia i w swoim życiu pani Marianna. Jeszcze jeden symbol, na który chciałabym zwrócić uwagę, wiąże się również z okopami, wiąże się z drzewem, które znajduje się do dzisiaj w okopach i w tej książce to drzewo zostało przez pana Bujaka sfotografowane. To drzewo jest zrośnięte z krzyżem. Jest to krzyż przydrożny, stojący na drodze z okopów do Suchowoli, którą codziennie mały Alek, bo ksiądz Jerzy miał, na, miał chrzcielne imię Alfons i mówili do niego, zwracali się do niego Alek. Mały Alek pokonywał, e, idąc do szkoły, a kiedy został, ministr, kiedy został ministrantem po pierwszej komunii świętej, e, wychodził jeszcze wcześniej. Zimą to był jakby środek nocy, było ciemno, wychodził wcześniej, żeby o siódmej godzinie zdążyć na mszę świętą i żeby służyć do tej mszy świętej. I on każdego dnia, idąc tą drogą, zatrzymywał się przy tym krzyżu i się przy nim modlił. I ten krzyż opleciony gałęziami tego, tego starego drzewa, które stoi do dzisiaj, robi niesamowite wrażenie i w kontekście życia księdza Jerzego ma dla mnie wielką rangę symbolu.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.